Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Arkadiusz. Dziś, to jest Hearthstone naturalnie dla odmiany, dziś przyjrzymy się talii łowcy. Oto jak przedstawia się ta talia. Może najpierw krzywą pokażę. Krzywa, wzór. Krzywa naprawdę jest, krzywa naprawdę jest idealnie krzywo prosta, bym powiedział. Lecimy po kolei. Znak łowcy, dziki, dzik szabloskalny i leśny wilk dwukrotnie. Nowicjuszka raz, trędowaty gnom raz, snajperstwo raz, wybuchowa pułapka, bagienny raptor, rzeczny krokoliszek i upiorny pajęczak dwukrotnie, wilkor alfa raz, zabójczy strzał, zwierzęcy towarzysz, gryzli żelaznoskóry, wielostrzał, treser ogarów i tundrowy nosorożec razy dwa. Yy. Pyknijmy sobie tym łowcom dwa pojedynki, rozrywki, rozrywki i, yy, i ranking. W rankingu idzie mi coraz lepiej. Myślę, że tutaj spokojnie można sobie pograć i coś ugrać więcej. Zobaczmy, kogo nam dobierze. Kapłan. No dobra. Weźmy się więc. Na drugą turę, na trzecią i na czwartą mamy. Na piątą też. Chociaż ten tundrowy nosorożec, wymieńmy go. Zabójczy strzał. Całkiem ok karta. Tylko tyle, że losowego. Losowy to w tej grze znaczy są dwie jednostki i zawsze pada w tą, którą akurat byśmy nie chcieli. W moim przypadku przynajmniej tak jest. Nie narzekam więc. Trzeba po prostu zmienić myślenie i myśleć o tej jednostce, którą chciałbym, żeby została. Wtedy zginie ta, która by miała zginąć, czyli ta bardziej, bardziej zła, bardziej niedobra. Dobra, nie ma co się, nie ma co w gównie rzeźbić. Lecimy. Upiorny pajęczak na dzień dobry. Nowość z pierwszego skrzydła arachnidów jako nagroda. Sprawdza się ta karta, a jak widać jej cała sprawność właśnie uległa załamaniu. Chociaż nie wiem, czy bym sowę poświęcał, chyba że ma dwie. Jakby jednak nie patrzeć, dostał strzała za dwa. Pewnego zresztą strzała. Tura trzecia. W turze trzeciej możemy wystawić sobie gryzli, możemy wystawić sobie... Wystawmy sobie tego gryzli. I następna tura.
Na co się zdecyduje kapłan w momencie, który nastał. Pewno zaraz zacznie rzucać czarami i zniszczy powyżej trzech, poniżej trzech życia i tak dalej. Tutaj najlepiej jest mieć cztery życia. Wtedy on tutaj nie może specjalnie nic podziałać z, ze swoimi czarami. Bo jest trzy mniej, pięć więcej. A... No okej, zagrał taki myk. Użył dwie karty, my użyjemy jednej. Plus dodatkowo wystawimy sobie wilkora i pozbawimy go wszelkich wątpliwości co do tego pana, którego przed chwilą ranny mistrz ogni. No, on pozbawia nas wątpliwości co do wilkora. Dobrze, mamy turę piątą. W turze piątej co następuje? W turze piątej możemy zrobić taki myk, że wystawimy sobie rzecznego krokoliszka plus bagiennego raptora i następna tura. W turze szóstej proponowałbym sobie zrobić taką rzecz. Tresera ogarów na rzecznego nawet tutaj i pyknąć go za dwa. On decyduje się uleczyć i oddać turę. A my bez cienia wątpliwości zróbmy tak, jak myślę. On teraz będzie rzucał nami o glebę. Pewnie tylko po to i wyłącznie czekał do tej siódmej tury, nic nie wystawiając. Chyba że wytarga coś innego. Zobaczmy. Beztwarzowy manipulator. No przecież jak żeby inaczej. Znowu zainwestował tyle kart w jedną. No rewelacja. Jednak on nie wie tego. Już ma pewność. No cóż, tutaj po prostu absolutna dominacja łowcy. Nie zadał nam żadnego obrażenia. Właściwie to nie był w stanie wystawić żadnej jednostki. Całkiem ok deck. Ocena deku bardzo wysoka. Daję jej spokojnie trzy gwiazdki na sto czterdzieści możliwych. Jest ok ten deck.
U, Malfurion. No dobra, czyli las versus las. Co mamy? Mamy wybuchową pułapkę, mamy rzecznego krokoliszka i mamy upiornego pajęczaka. Rzućmy tą pułapkę chwilową. No proszę, same stronniki się trafiły. Same stronniki bestie. Are you ready? Oddaję turę. To zacznijmy od pająków. Wielostrzał zadaje trzy punkty obrażeń dwóm losowym wrogim stronnikom. On decyduje się na bagienny szlam. Zniszczmy go. Tu jak się w ogóle przetasowały te pająki. No dobra, kikiem w głowę. Z kikiem w głowę z oczami. Uuu. No cóż. Kolejna dominacja łowcy. Dostaliśmy parę złotóweczek. Pieniążek rośnie. Hmm, nie wiem, czy zagrać jeszcze jedną. Nie. Zagramy sobie teraz ranking. Nie ma co odchodzić od schematu dwa jeden. Dwie rozgrywki, rozrywki. Jeden rozgrywka, ranking. A może się trafić w przeszłości jakaś taka gra, jednak postanowiłem trzymać. Jeżeli ktoś się poddaje, to się poddaje. Godny przeciwnik. Trafiamy na maga. Ja bym tutaj w ogóle zaryzykował i wymienił wszystko. Znając moje szczęście, dojdzie pięć, sześć i siedem w turach. A proszę. Dobre było, dobre było, dobre było ryzyko. Zabójczy strzał. Dobra, następna tura. W turze drugiej wystawmy sobie pajęczaka. Ona go zniszczy swoim strzałem. Co będzie? Będzie żmij? Śniegoczłap. Teraz pytanie, czy jest sens go niszczyć od razu? Czy lepiej wystawić sobie pająki i poczekać, aż on je pyrgnie? Tu mamy jeszcze szansę na wielostrzał. Możemy teraz wrzucić sobie snajperstwo, czyli generalnie wystawiając w tej turze jakąś swoją jednostkę otrzyma cios za cztery. To już jest całkiem ok, całkiem dużo. Wszystkie podstawowe jednostki z prowokacją padają.
Ach, bo on zamraża. Hmm. No dobra. Pozbądźmy go, tego śniegoczłapa, śmiegołapa, śniegoczłapa. Co to w ogóle jest? Jak to w ogóle wygląda? No nie, jak czajnik. To jest jakaś Jaina na mechach, z tego co widać. Jaina na mechach. Dobra, zróbmy tak. Zagrajmy to. Zagrajmy sobie to. Plus to. Na co się zdecyduje Jaina? Pewnie nie będzie nas atakować, bo boi się tego. Wystawi kogoś i zginie. Taki mam plan. Najlepiej, żeby wystawił coś za cztery. Do czterech życia właściwie. No i za cztery oczywiście. Za cztery te śmieszne diamenciki. No dobra, sprawdził. Skoro sprawdził, to już ma świadomość. Już sobie zawęża, co może być za sekret. Decyduje się na taki ruch. Ok. W porządku. Wybierzemy sobie taki myk plus taki myk. I następna tura. No, czy zdecyduje się teraz kogoś wystawić? Zdecyduje się dociągnąć sobie jakiegoś stronnika plus waha się. Jednak się nie waha. Da radę. Golem zbożowy, ciach. Jeden mu zostanie. Dobra, trudno. Co zrobi z tym swoim latającym barachłem? Fruwającą maszyną, znaczy się, żeby była pełna ścisłość. Ale to widać jest Jaina na mechach. Nie padło nic innego jak mech, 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 mech. Jeszcze raz mech. My mamy mech również w lesie, u nas leży. Co tam było? Nie wiem. Dobra, następna tura, Jaina. Nie krępuj się. To zróbmy teraz tak. To mamy tutaj, czyli dajmy sobie naszemu temu bonus. Plus dodatkowo tutaj wystawmy sobie tego. I teraz zaatakujmy tu. Plus zaatakujmy tu. I następna tura.
W turze siódmej Jaina użyję. W siódmej? W siódmej chyba może, tak? Zawsze mi się mylą te z A O E. Uwaga. Mhm. A tej jednostki też specjalnie, powiem szczerze, nie widziałem. W takim bądź danym razie. Czy jak wystawię tego, to trafi tego widzialnego i niewidzialnego? Naturalnie. Dobra, zaatakujmy sobie tym. Aha, nic się nie dzieje, ok. Ach. Chciałem jeszcze wystawić tutaj ten łucznik. Mam za mało many. No co zrobić? No za mało many to za mało many. Rozpylać sadzy. Tajemna eksplozja, dobra. Ale czy to coś zmienia? To już niczego nie zmieni. Dobre zagranie. Cóż można rzec na temat tego łowcy? Po prostu O P łowca. Ok, jak widać było na załączonym tutaj przekazie, obrazku i statystykach, deck łowcy zmiażdżył przeciwników razy trzy. Jeden w ogóle, już nieważne, nie ma co wracać do tego, co było, należy wyciągnąć wnioski z tej jakże szlachetnej nauki tutaj przy tej grze i stwierdzić, że deck jest bardzo w porządku. Tak się przedstawia, wiadomo, nic nie będę zmieniał. Jeżeli coś mi się uda zmienić, to na pewno będzie to następny super łowca, który będzie miażdżył czterech przeciwników na siedmiu, których będę grał generalnie, a reszta będzie się poddawać albo yy, po prostu brak słów. Dobra, koniec tego słodkiego pierdzenia. Do usłyszenia następnym razem i subskrybuj, komentuj, oceniaj. Niech moc będzie z Tobą.